Witam. Jeszcze nie chłonąłem po tamtym dniu, kiedy znalazłem te 4 rzuty. Wczoraj był 8 marzec. Też przypadkiem znalazłem starszy rzut ósmaczka. Zaraz wam go pokażę. Jestem tutaj przy takim wodniaku. Taki brzuski mamy. Tu co tu mamy? Duże sosny. I kępki takich tych świerków. I teraz wam pokażę. Chciałem w plenerze zrobić właśnie mu zdjęcie. Przepraszam, gumaczki muszę wziąć, bo przechodzę przez taki ciężki teren. Niestety. Zobaczcie, wczoraj znalazłem takiego rzucika. No, normalnie wygląda jak świeżutki ósmaczek. No piękny. No normalny jest taki stan, że jakby go ktoś rzucił teraz, nie? No i ten. Pieczęć. Troszeczkę tylko. Nalot taki zielony, ale nic. Perełka, wszystko. No piękny ten końcówka wstęgowata taka. Piękny. I był schowany w trawie i wziąłem nóż, żeby mojej żonie, byłem w bagnie, żeby mojej żonie naciąć bazi kotków. No i jak wziąłem nóż, tak patrzyłem na te kotki, ale mimochodem tak coś zauważyłem właśnie na dole. Coś białego wystawało i tak właśnie zobaczyłem tą pieczęć. A reszta była tak schowana, że niesamowicie to nie było nic widać, tylko to pieczęć tak delikatnie było widać. I tym sposobem znalazłem ten zrzut. Dzięki mojej żonie, <laughs> której chciałem zrobić prezent na 8 marca. No i teraz mamy tak. Następny dzień jestem, no i jak mówiłem, jestem w tym lesie. No i teraz zobaczcie. Idąc tutaj, znalazłem rzucik. Nie wiem jeszcze co to, bo nie podchodziłem. Rzucik. Piękny rzucik. Ajajajajaj, jeszcze nie wyciągnąłem, a piękny mówię. No. Dziesiątaczek, dziesiątaczek, ale bardzo, bardzo przyzwoity dziesiątaczek. Wręcz powiem. Naprawdę. Dziesiątaczek, ale bardzo ładny. Podoba mi się ten dziesiątek. Koronka. Przegrubienie na grocie. Ale no już powiem, że masę swoją ma. No, już taki duży. Widać, że takie z młodszego nie jest starego byka. Perełeczka, mówię, piękna.
Niedawno rzucony. No i czarnuszek, cały czarnuszek jest. Na tych świec nie ma takich białych. Takie ciemne, fajne. Ciemne, fajne, super. Następny rzut do kolekcji. Gdzieś może tutaj gdzieś... A, tu widzę jakiś taki schodzony trochę teren. Ściółka, może tu żerowały albo nocowały. No nic. Na razie skończę i dalej szukam. Kontynuacja. Teraz dobrać do pary. Do usłyszenia. Darz bór. Witam. Ten sam dzień, co znalazłem tego dziesiątaczka. I przedstawiałem wam ósmaczka. No i tutaj znalazłem się tu w takim miejscu. Proszę. No i tak patrząc w tę stronę, zauważyłem rzucik. I to rzucik jest łosia. No jeszcze pozostawił po sobie jeszcze taką niespodziankę. Widać. No i proszę bardzo. Rzucik. Jak ta lala. Łoś. 13. Świeżutki. Z tego sezonu ostatniego. No to ładnie. 13 rzut mój. Z łosiaczka. No to jeszcze nie skończyłem, patrzę, sezon łosiowy. Nieźle, nieźle. Aj. Fajnie. Szukałem właśnie do pary, do tego, ale nie znalazłem tego dziesiątaczka do pary, także jest łosiak za to. To dziękuję za uwagę. Na razie. Do usłyszenia następnym razem. Darz bór.